Pora rozstrzygnąć to definitywnie. Fernando Alonso mógł wygrać wyścig o Grand Prix Monaco. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na zapowiedź przed Grand Prix Hiszpanii w Barcelonie. Wrócę za chwilkę do tego, czy Fernando Alonso mógł, czy nie mógł. Wygląda na to, że mógł wygrać ostatni wyścig, ale najpierw informacje rynkowe z rynku samochodów. Przy okazji zachęcam Was wszystkich, żebyście weszli na Dodechy. Jeśli kogoś interesują wiadomości właśnie motoryzacyjne, Dodechy już nie na moim kanale, tylko stworzyłem osobny kanał Dodechy. Zajrzyjcie tam i pojawiają się nowe odcinki. Dobra. A mianowicie, z rynku motoryzacyjnego pewnie wiecie, że Daniel Ricciardo sprzedaje swojego McLarena siedemset dwadzieścia S w wersji Spider, czyli Cabrio, w wersji angielskiej, czyli z kierownicą po prawej <laughs> stronie, ponad czterysta tysięcy dolarów, yy, pakiet karbonowy w środku, na zewnątrz. Jeździłem takim McLarenem siedemset dwadzieścia S, jakbyście chcieli, to zajrzyjcie do mnie na Instagram albo tu się może jakieś zdjęcie pojawi. Super fajny samochód, yy, oczywiście bardzo sportowy, ale taki, którym da się jeździć na co dzień i tym byłem zaskoczony, szczerze mówiąc. Ostatnio Alain Prost sprzedał swoje Ferrari F czterdzieści, super klasyk. No i teraz bomba, bo Fernando Alonso sprzedaje swoje Ferrari Enzo. Jeden z moich ukochanych samochodów w historii motoryzacji. sześć litrów, V dwanaście, trzy sekundy do setki, no i czterysta było wyprodukowanych Ferrari Enzo, między innymi Eric Clapton, Rod Stewart, no i oczywiście Zlatan Ibrahimowicz, który przechodził, kiedy przechodził do, do Juventusu, powiedział tak: okej, ale w kontrakcie zapiszcie jeszcze, że dostanę Ferrari Enzo. Juventus, rodzina Agnelli, koncern Fiata, wszystko się zgadzało, czyli Ferrari należące również do koncernu Fiata, ale powiedzieli, no nie, Zlatan, nie ma takiego samochodu już dostępnego, a Zlatan powiedział, musi się znaleźć. I co? No i oczywiście się znalazł, przy czym miał zapis w kontrakcie Zlatan, że nie może sprzedać tego samochodu i do dzisiaj, do dzisiaj go ma. No to ktoś może się znale- znaleźć szczęśliwym, zostać szczęśliwym nabywcą Ferrari Enzo, pięć i pół miliona dolarów, mniej więcej, tak jest wyceniane szacunkowo. Gdzieś tam za, gdzieś ósmego czerwca chyba, jeśli dobrze widziałem, ma się odbyć licytacja tego samochodu Fernando Alonso. No dobra, to wracając do Fernando Alonso, czy wyprzedziłby, czy nie wyprzedził. Słuchajcie, trzeba wziąć bardzo dużo szczegółów pod uwagę, w którym momencie wyjeżdżali, warunki na torze zmieniały się dosyć szybko. Na swoim okrążeniu po kolejnym pit stopie na przykład Fernando Alonso trafił na żółte flagi, więc jego środkowy sektor był wolniejszy. Kiedy wyjechał po pierwszym pit stopie na oponach pośrednich, to pojechał zdecydowanie szybciej. Max Verstappen obijał się tam o bandy. Wszystkie takie szczegóły trzeba wziąć pod uwagę. Ten wyjazd z alei serwisowej, gdzie przejeżdża się przez większą ilość wody zalegającej. W związku z tym Dużo różnych szczegółów, na przykład to, że Fernando Alonso jadąc na twardych oponach, mówiąc kolokwialnie, przepałował szykanę, dohamował i przeciął szykanę za tunelem. Czy zrobił to specjalnie, czy nie? Hmm, odpowiedzcie sobie sami. Przypominam Miami w zeszłym roku, kiedy w pogoni właśnie za Valtterim Bottasem chyba też przeciął szykanę i tłumaczył się później, że po prostu zblokował koła. Tutaj też zblokował koła. No dobra, zostawiam to waszej ocenie, tam delikatną su- <laughs> sugestię dałem, ale biorąc to wszystko pod uwagę, ee, wyliczenia, może inaczej, wyliczenia, nie wiem czy biorące to wszystko pod uwagę, takie mikroniuanse, pokazują, że byłby trzy sekundy przed Maxem Verstappenem, Fernando Alonso. Ja w ten weekend razem z Robertem Smoczyńskim siądziemy z kartką papieru i ze stoperem i będziemy zapisywać wszystkie takie rzeczy i zobaczymy, co dokładnie pokażą te wyliczenia, ale wygląda na to, że rzeczywiście Fernando Alonso byłby przed Maxem Verstappenem, mimo że wiele różnych źródeł twierdziło, że nie. W Red Bullu twierdzili, że nie, Mark Hughes z The Race, który jest przecież super fachowcem, twierdził, że nie, a wygląda na to, że jednak mógł wygrać ten wyścig Fernando Alonso. No i jeszcze jedna ciekawa rzecz przy okazji tego weekendu. Fernando Alonso uwypukla to, że dziennikarze rzucają się na takie negatywne strony, że właśnie, że mógł, a nie wygrał. I że to tak nie jest, że podjęli taką decyzję na podstawie danych, które mieli i że gdyby wygrał ten wyścig, czy też że gdyby podjęli inną decyzję i wyjechałby na oponach yy, przejściowych, to wszyscy by mówili, że Red Bull podjął złą decyzję i dlaczego od razu nie ściągnęli Maxa Verstappena. Wydaje mi się, że nie. <laughs> Wydaje mi się, że przesadza tutaj Fernando Alonso, ale wiemy, że on lubi narzucać swoją narrację i gdyby Aston Martin rzeczywiście podjął właściwą decyzję, od razu założyliby mu te przejściówki, wygrałby wyścig, to wszyscy mówiliby o wygranej Fernando Alonso, a nie o tym, że Red Bull podjął złą decyzję. Jestem przekonany. Natomiast też bierzmy pod uwagę ogląd sytuacji ze strony Fernando Alonso podczas jego okrążenia. Rzeczywiście obejrzałem sobie różne onboardy i różne sytuacje I no, trudno było ocenić to, co dzieje się na torze na podstawie tego przejazdu Fernando, bo sytuacja bardzo szybko się zmieniała, czyli dwadzieścia sekund później już to wyglądało zupełnie inaczej i już po swoim pit stopie, kiedy Fernando wyjechał na tor, nie miał żadnych wątpliwości, kiedy przejechał przez Casino Square i, i dojeżdżał do Maribo i do nawrotu, że muszą być przejściówki. Dobra, tyle w tej sprawie. Jeszcze jedno zdarzenie z, z Monako, bo Günther Steiner się zdenerwował, że nie rozumie, jak to jest i dlaczego um, Hülkenberg, Nico Hülkenberg dostał karę pięciu sekund za kolizję z Loganem Sargeantem właśnie przy Maribo i przy dojeździe do, do nawrotu.
Otóż yy, twierdzi, że tam nie było absolutnie żadnego kontaktu i że nie powinno być żadnej kary, więc to dziwne, że taka kara jest. On oglądał i nie widział tam żadnego kontaktu. No więc obejrzałem sobie jeszcze raz z różnych perspektyw. No i był kontakt, no był, no też yy, przepałował dohamowanie Nico Hülkenberg. O, oczywiście tam nie doszło do niczego poważnego, ale stracił na tym Logan Sargeant i myślę, że dlatego sędziowie postanowili wziąć to pod uwagę, że właśnie to było ewidentne przestrzelenie zakrętu przez dohamowania przez Nico Hülkenberga, mimo że to było pierwsze okrążenie, ale uznali, że to było bardzo agresywne. Miała też yy, tak, była też taka sytuacja w Grand Prix Turcji, kiedy Pierre Gasly dostał karę po kontakcie z Fernando Alonso. Tak mi się wydaje. Musiałbym do tego wrócić, więc nie zawsze jest tak, że sędziowie ignorują to, co na pierwszym okrążeniu, chociaż przypominam jeszcze restart w Australii, gdzie zupełnie przespali. Ale zgadzam się z Günterem Steinerem, że często takie sytuacje ignorują, więc dlaczego tym razem akurat się wzięli za Nico Hülkenberga? Tyle. I rozmawia o tym z sędziami i chciałby jakiś wyjaśnień. W sprawie Barcelony super ważna sprawa. Po pierwsze, zlikwidowana została szykana, której <laughs> kierowcy nienawidzili i jak jeden mąż cieszą się, że ta szykana zniknęła, czyli wróciliśmy do starej konfiguracji. Będzie szybciej, będą większe przeciążenia na szyi. Zdecydowanie jak to wpłynie na losy wyścigu, to się przekonamy. Wiadomo, że w Barcelonie wyprzedzanie nie było łatwe. Ta szykana utrudniała jeszcze te manewry. Może teraz będzie łatwiej, może będzie bardziej ekscytująco. Przy okazji pojawiła się informacja, Barcelona ma podpisany kontrakt do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, że później może być zastąpiona innym torem i że uliczny tor w Madrycie mógłby zastąpić Barcelonę. No i tutaj Lewis Hamilton z kolei jak Rejtan broni Barcelony i mówi, nie róbmy już takich eksperymentów, Barcelona jest fajna, to jest historia Formuły jeden, spuścizna Formuły jeden, zostawmy Barcelonę, bo to jest fajny tor. No i nie wiem, zgadzacie się z tym, czy nie? Zastąpilibyście Barcelonę, czy byście nie zastąpili? Dajcie proszę znać w komentarzach koniecznie, jestem ciekawy. No i jak zwykle dzięki za wszystkie subskrypcje. Jeśli jeszcze ktoś nie śledzi kanału, to wciśnijcie tam odpowiedni klawisz, przycisk, żeby być na bieżąco ze wszystkimi informacjami. Poprawki przywiezione przez różne zespoły, to już wiadomo, Mercedes będzie odkrywać swój potencjał i na to wiele osób bardzo czeka. Red Bull też drobne poprawki, no i Ferrari rezygnuje ze swoich sidepodów, sekcji bocznych i zbliża się do Red Bulla, czyli już nie ma tych, nawet nie wiedziałem, że to ktoś tak nazwał, e, dziecięce wanienki, że to są w Ferrari, to już z tego rezygnujemy i zbliżają się do Red Bulla, czyli właściwie wszyscy wyglądają już jak Red Bull z wyjątkiem Haasa, który pewnie też w pewnym momencie będzie wyglądać bardziej jak Red Bull. Czyli jednak stanęło na tym, co uważał Adrian Newey i to jest właśnie geniusz Adriana Neweya, że on wie i potrafi to wszystko spiąć. Trwają analizy podłogi Red Bulla, którą zobaczył świat i aerodynamicy złapali się za głowę i powiedzieli: dzieło sztuki, dzieło sztuki, to jest coś niesamowitego. No i teraz nawet w Mercedesie oficjalnie przyznają, że tam sztab siedzi i analizuje, co oni tam dokładnie zrobili z tą podłogą, jak przepływa powietrze, jak jest generowany docisk, jak dzięki temu prawdopodobnie uniknęli większego dobijania, z którym zmagali się niemal wszyscy. To też doświadczenia Adriana Newey'a również z poprzedniej epoki dotyczącej samochodów z dociskiem generowanym z podłogi. Także można się spodziewać, że nadrobią trochę do Red Bulla i na pewno będą wyciągać te wnioski. Oglądajcie Viaplay w trakcie tego weekendu. Patryk Sokołowski opowie, jak to było za jego czasów, jak pracował w McLarenie i w innych zespołach i w jaki sposób byli w stanie kopiować różne elementy, jak to dokładnie wygląda. Nyck de Vries cały czas pod presją, to teoretycznie jest ostatni weekend, kiedy miał udowodnić swoją wartość i zdecydowanie przyspieszyć. To jest stara taktyka Red Bulla. Jeśli jest jakiś młody kierowca i trochę sobie nie radzi, nakładamy na niego większą presję. Jak sobie nie poradzi, to znaczy, że się nie nadaje. Jak sobie poradzi, to znaczy, że się nadaje. Przy okazji przypominam, że w ten weekend w Barcelonie mają być testowane nowe twarde opony, przygotowywane na Silverstone, tak żeby na Silverstone wytrzymywać te wszystkie przeciążenia, które są gigantyczne i tam zmagają się zespoły z tym, na pewno pamiętacie. No a przy okazji testów opon Mick Schumacher, bo będą jeszcze dodatkowe testy opon po Barcelonie, Mick Schumacher dostanie szansę pojechania Mercedesem W czternaście. Ma szczęście, że już w tej nowszej <laughs> wersji, nie w tej dramatycznej, z którą bardzo się trzeba było zmagać, a w tej, która ma większy potencjał. Lewis Hamilton powiedział, że to przeprojektowane zawieszenie daje mu dużo więcej pewności siebie i to było wyczuwalne w Monako. Tu uważam, że trzeba pochwalić Lewisa Hamiltona za świetne kwalifikacje, bo rzeczywiście poradził sobie bardzo dobrze. Natomiast tak, też uważam, że to przeprojektowane zawieszenie to jest duże osiągnięcie Mercedesa. Oni nie byli w stanie zmienić mm, konstrukcji monokoku, nie zmieściliby się w limitach budżetowych. To im udało im się przeprojektować to e, zawieszenie i ramię wahacza jest po prostu wyżej poprowadzone. Było tak, a jest, a jest tak, wyżej. I to daje im i inne działanie samego zawieszenia i też inne możliwości aerodynamiczne. Chodzi o przepływ powietrza właśnie w, w obrębie zawieszenia. W związku z tym przypatrujemy się, jak to będzie w trakcie tego weekendu, czy Mercedes rzeczywiście zanotuje jakiś zdecydowanie większy postęp. Myślę, że to jeden z ważniejszych elementów, na które warto zwrócić uwagę. Z kolei Ferrari bardzo pospieszyło się z tymi poprawkami. Oni się przygotowywali na późniejszą część sezonu, ale uznali, że trzeba gonić i Carlos Sainz i Charles Leclerc niesamowicie chwalili wszystkich w Maranello, że tam się spieli, że przyspieszyli, że udało się przygotować te poprawki już teraz i być może też mają nadzieję na to, że wpłynie to na stabilność samochodu i na podskakiwanie i na wrażliwość samochody, samochodu na podmuchy wiatru, bo w, z tym się zmagali. Ferrari pokazywało, że potrafi być szybkie na jednym okrążeniu, na dystansie gorzej. Mają nadzieję, że kiedy ten samochód będzie bardziej ustabilizowany, to na dystansie wyścigu również przyspieszą. Z kolei Lewis Hamilton twierdzi, że na razie nie oczekujmy cudów, powinno być lepiej, oni się czują pewniej, ale będą szukać tego potencjału i gdzieś na okrążeniu jeszcze tracą koło sekundy do Red Bulla i będą się starali to nadrobić, natomiast trudno się spodziewać, żeby zrobili to od razu. No dobrze, słuchajcie, miał być triple header, header jest double header, Barcelona, później oczywiście Montreal. Zapraszam Was na cały weekend Viaplay. Ja przywitam się z Wami wokół padoku po tym weekendzie. No i pytanie, czy zostanie przerwana dominacja Red Bulla? Wydaje mi się, że już trochę taką narrację możemy stworzyć. Czy to jest ten sezon, że Red Bull, że jakiś zespół wygra wszystkie wyścigi w sezonie? Na razie tak się zdarzyło. Kiedy się potknął? Czy to w ogóle możliwe? Czy potrzebna jest do tego awaria samochodu Maxa Verstappena, czy też co innego? Hm, bardzo ciekawe. Sergio Perez swoją drogą cały czas mówi, wiem, jakie popełniłem błędy, one się nie mogą zdarzyć ponownie, ciągle będę naciskać na Maxa. Trzydzieści dziewięć punktów różnicy w klasyfikacji kierowców. Ma szansę, czy to już jest po ptakach w aspekcie walki Sergio Pereza z Maxem Verstappenem? Też dajcie proszę znać. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, miłego weekendu i bądźcie z nami na Viaplay, a później widzimy się i słyszymy wokół padoku. Pa!